Tak, to dosyć schematyczna walka. Czekamy po prostu na wypełnienie paska szału. Także uważamy na atak Faustusa. Ale raczej... Okej, okay, jakimś cudem nie zadziałał. I ja nie trafiłem. Faustus. Może dlatego, że gra mi zaczęła się ścinać. Może tak. No w każdym razie, czekamy, czekamy. No, okej, pięknie. O ile pamiętam, to Faustus wykonuje swój po- potężny atak zawsze, kiedy powalimy go na ziemię furią. Okej.
I have a surprise for you, Kain.
Niespodziankę dla mnie? O, daj, daj, daj. E, zwiewa. Tak, to jest... To był dopiero pierwszy etap walki z Faustusem, ponieważ walki w Blood Omen dwa dzielą się na etapy. To będzie drugi etap. Trzeci jest najtrudniejszy moim zdaniem. Chociaż sama walka nie jest jakaś wybitnie trudna. Tutaj chcecie wybrać mgłę oraz sprawdzać, na którym z pieców Ke- Kain. Faustus się schroni. Dobra, na tym. Ok, do tych pieców zbliżamy się tylko i wyłącznie w formie mgły, ponieważ Faustus nas wtedy nie widzi, oraz aktywujemy te przełączniki, które smażą mu dupsko. I jeśli podejdziecie zwyczajnie do tych pieców, to po prostu Faustus szybko przeskoczy na następny. Okazyjnie Faustus atakuje nas koktajlami Mołotowa i wiem, jak to głupio brzmi, ale jednak tak jest, które są naprawdę potężne. I znowu, przy naszym poziomie zdrowia potrafią narobić nam kłopotów. Nie, nie pamiętam, chyba trzy razy trzeba mu tak podsmażyć dupsko. No jest tutaj, okej. Ha, ha, ha. Zadziwiające, ile razy trzeba palić wampira. Myślałem, że bez względu na siłę i wiek w końcu to ogień. No ale...
Cztery razy? No, zanosi się, że cztery razy. Nie, dobra. Trzeci etap. Podczas trzeciego etapu trzeba pozostać raczej cały czas w ruchu, ponieważ Faustus zniknął nam z pola widzenia i czai się, nie wiem, gdzieś na tych hakach. Pojęcia nie mam. W każdym razie będzie zeskakiwać na ziemię oraz atakować nas znowu swoim potężnym atakiem, który wygląda jak tani wyskok w chińskich, czy no raczej w chińskich filmach z karate, nie wiem, jak z tym Hero i tam dalej. Wtedy dopiero możemy, kiedy w nas nie trafi, wtedy możemy... A niech to, ale chyba nie. Wtedy nie wiadomo czemu przewraca się oraz możemy go okładać normalnie. Raczej nikłe szanse na to, że macie furię w zanadrzu. W zasadzie wątpię, czy w ogóle możliwe. Faustus. Tak, to jest dosyć denerwujące, jak długo to może trwać. To nie z naszej winy. Judo! Okej, pięknie. Pewnie jeszcze trzy ataki na Faustusa po walce. To, co widzimy <clears throat> ponad paskiem zdrowia, to mroczny dar, jaki, jakim dysponuje boss. Dany boss. I w tym przypadku jest to najbardziej użyteczny mroczny dar, moim zdaniem. Ale o nim dowiemy się, kiedy pokonamy Faustusa. Fausta, mało co nie powiedziałem. Faustus, where are ya? No, a, dziad. No dobra, chyba tylko raz wystarczy. Eee, tak. No, dobra, już myślałem, że jeszcze raz trzeba będzie. Eee, zabugowałeś się, Faustus. Nawet silnik e, fizyczny gry jest przeciwko. <laughs> Świetnie. I Kain modą Soul Reaverów, znaczy Soul Reavera, pochłania duszę Faustusa. Miam.
No i za... dzięki temu mamy nowy mroczny dar, już trzeci. Nara Faustus. Okej, tym mrocznym darem jest Jump. <clears throat> Szkoda, że nie nazwali go jakoś bardziej wymyślnie. A cóż, jest to najbardziej użyteczny mroczny dar, za którego pomocą możemy przeskakiwać na naprawdę olbrzymie dystanse. Naciskając Z, czy po prostu aktywując ten mroczny dar, widzimy takie coś, taką, nie wiem, sygnaturę skoku, czy po prostu wzór skoku, po prostu celownik. Kiedy jest fioletowy, możemy skoczyć. No i jak widzicie, na bardzo duże dystanse, nawet chyba na większe. Ten dar przydaje się nam naturalnie w miejscach, w których trzeba go używać, czyli nad jakimiś przepaściami. Jednak nie tylko, ponieważ ten dar jest także darem ofensywnym. Za jego pomocą możemy atakować wrogów i zawsze go używałem jako rozpoczęcie walki, ponieważ ten dar jest, atak za pomocą skoku jest dosyć mocnym atakiem. Kiedy... I właśnie tak samo atakujemy wroga. Po prostu wybieramy Z oraz, yy, oraz nakierowujemy na wroga. Wtedy nasz celownik zmieni się na czerwony oraz, o ile pamiętam, będzie śledzić naszego wroga. Co jest sporym ułatwieniem. <laughs> No, to jest fajne. No dobra. O ile pamiętam, często mogłem zabugować wroga, że po prostu atakowałem go za pomocą skoku. On wtedy naturalnie pada na ziemię. Wtedy wystarczy chyba lekki skok do tyłu oraz kolejny, kolejne wykorzystanie naszego mrocznego daru. No cóż, to jest pierwsze miejsce, w którym użyjemy tego daru. Są jakieś skrzynki? Chyba nie. I przegapiłem jedną skrzynkę, o ile pamiętam. No cóż. Okej, pamiętamy oczywiście, że ta moc także jest jak kamera dosyć uciążliwa, przynajmniej ten celownik. Czasami, kiedy chcemy skoczyć na dół, musimy być dokładnie w jednym magicznym miejscu i zalecam cierpliwość, jeśli używacie tego daru, bo naprawdę ona się przyda. Tak, wybieramy górę i gra nam sama mówi, że możemy atakować wrogów, co już zresztą wiecie. A tu nie można wejść. I mamy tajemniczy tunel przemytników, który wygląda po prostu jak wielka rura ściekowa.
Tak, to był koniec rozdziału drugiego. Teraz mamy rozdział trzeci. E, niższe miasto. Zbieramy się w ciemnościach, czy modą Jo, modą Jody w ciemnościach się zbieramy. He. To zabrzmiało głupio. I trochę zobaczycie tego rozdziału, ponieważ system checkpointów ssie. No cóż, jeszcze gadka z naszym tutorialem.
Well done, Kain. You have already proven your ingenuity in negotiating the smuggler's den.
Thank you.
Perhaps our leader was right about you after all.
Ah, yes, the mysterious leader. Perhaps you will tell me now who he is.
To ona!
I will not name him to you, for secrecy's sake.
To ona!
But it is time that you two meet.
Jaja z ciebie robi, Kain.
You must go to Sanctuary, our headquarters.
Musisz ją zabić.
There you will find our leader.
Dobra, idź sobie. Nie.
Go here, go there.
<laughs>
What do you take me for? Your errand boy?
You are not a general now, Kain. You are not in a position to demand. Go to Sanctuary and await me there. My orders are to investigate the industrial quarter in the north of the city. I will join you at Sanctuary and bring anything I discover.